Witam Cię, cześć w tym nowym, pięknym dniu. Dzisiaj Miłosz mnie zaskoczył. 7:30, a on w szkole. Ach, normalnie mnie zaskoczył. Chyba pierwszy taki czas rekordowy jego. Dlatego idę Marcela zaprowadzić. Chętnie idzie do szkoły? Ostatnia akcja, zbiórka i pomoc zwierzętom z piotrkowskiego schroniska udała się, zakończona była sukcesem. A teraz idziemy, a tutaj jest Tomek. A teraz idziemy załatwiać kolejną akcję właśnie społeczną. Powiedz mi, Tomek, co dzisiaj załatwiamy? Co to jest dkms?
Dzisiaj załatwiamy dkms, czyli rejestracja dawców szpiku kostnego.
Co to jest? Rejestracja dawców.
Dawców szpiku kostnego, tak. Komórek macierzystych, o.
Już się zakończyło się spotkanie i teraz jeszcze z Tomkiem rozmawiamy tak troszkę bardziej prywatnie. Rozmawiamy o tym też, o moim kanale, tak? I o tym, że ja też czasami mam wątpliwości, czy zakończyć, czy też nie. Znaczy, coraz rzadziej mam te wątpliwości. Albo już powiedzmy, że nie mam, tak? Ale się pojawiają czasami. A Tomek, ty mówisz, że kiedyś zaczynałeś i właśnie dlatego mnie namawiasz, żebym nie przestawał, bo miałeś radio.
Tak. Ja kiedyś prowadziłem radio internetowe, które też się cieszyło bardzo dużą popularnością w Piotrkowie i ja niestety się wycofałem trochę za szybko z tego tematu, tak? Za szybko się poddałem, a rzeczywiście mogło być to naprawdę coś, co mogło się bardzo rozwijać, tak, w Piotrkowie.
Mhm.
No, nie tylko w Piotrkowie.
I dlatego nie chcesz, żebym rezygnował z tego, co
Tak, ja zachęcam tu Marcina, żeby nie rezygnował, bo ja uważam, że te vlogi, które Marcin kręci, to są naprawdę bardzo fajne vlogi, tak?
zapłaciłem mu.
<laughs> Nieprawda. <laughs> Nieprawda.
Oczywiście, jeżeli się przestraszyłeś, to nie będę rezygnować z YouTube'a za bardzo, za bardzo. Ale to zdecydowanie za bardzo. Za bardzo w to wsiąknąłem i nie ma możliwości, żebym zrezygnował. Zwłaszcza, że wyniki oglądalności, wyświetleń są bardzo dobre. Oczywiście jest ważna kwestia kasy i no bo to jest ważne, żeby funkcjonować. Myślę, powiem tobie naprawdę, wczoraj nawet Kasi <laughs> powiedziałem, o, mam taki robot kuchenny. Ja dałem za niego chyba 4,5 tysiąca? Nie wiem. Był używany parę razy. Naprawdę, tyle. A jeszcze jakieś dodatki? To myślę, że z 5,5 tysiąca wydałem. Nie używałem, ale stać mnie było kiedyś. Kiedyś mi było stać na dużo lepsze życie. Zresztą w 208 odcinku mówiłem, jak to jest. Mam duże studio i właśnie myślę o tym teraz. Od kilku dni zresztą myślę, ale coraz częściej mi się zdarza. Mam duże studio, które mnie kosztuje w zależności od ogrzewania i zużycia ciepła 4,5, 5,5 tysiąca miesięcznie. Wyobraź sobie 4,5 a 5,5 tysiąca miesięcznie. Nie korzystam z niego i to jest to, że z niego nie korzystam. I zastanawiam się, czy pozbywać się jego, przenosić się gdzie indziej, w jakieś małe pomieszczenie, które nie potrzebuje, bo nie potrzebuję dużego, zrezygnować w ogóle z takiego studia, nie wiem, mam mega duże dylematy. Nie chcę rezygnować z YouTube'a. Za bardzo w to wszedłem, po prostu za bardzo. I naprawdę, no ale to każdy ma takie dylematy. Ja się śmieję z tego, oczywiście, że się śmieję, bo trzeba podejmować decyzje. Najgorsze to jest to, że kiedyś podejmowałem szybko decyzję, bo trzeba podejmować szybko decyzję, a ja tutaj tak brnę i tak nie wiem, wiesz. Jedynie co, to właśnie to jest plusem, że mam dużo wyświetleń, dużo osób mnie ogląda, chcą to oglądać. Ja też, dla mnie to jest fajne, że jest zabawa, zabawa w tym sensie i pamiątka. Zabawa, że ja tym po prostu, ja żyję. Ja wszystkie moje prace, które robiłem, uwierz mi, wszystkie od początku do końca moje prace, które wykonywałem, robiłem z pasją. I dlatego mnie to fascynuje i dlatego to lubię. Nie zawsze jest kasa najważniejsza. Aczkolwiek no trzeba, po prostu trzeba żyć, bo ja muszę to opłacać, tak? To wszystko, a jednak okazuje się, że z tego, co ja robię, z tej mojej pracy, działalności, bo pracuję niewiele, to za dużo nie zarabiam. A na duchu podtrzymują mnie, na duchu podtrzymują mnie statystyki i ilość wyświetleń, która jest no, w granicach 140 tysięcy dziennie, no różnie to jest, ale powiedzmy 140 tysięcy dziennie, no i jest to dużo, czy w zasadzie bardzo dużo. Te statystyki cały czas rosną, jakby to jest ten motyw taki, który powoduje, że robię to nadal. Ale wiesz co, no mówię o tym, bo i ty, i ja, i wiele innych osób będzie przez całe życie się z takimi różnymi problemami spotykać, zastanawiać. Zobaczymy. Ty zobaczysz, czy te decyzje, które ja podejmuję, to będą dobre decyzje, słuszne, czy jednak popełniłem błąd. <laughs> Sam jestem ciekaw. Jestem ciekaw bardzo. Jak będę oglądać ten film na przykład za rok czasu, to czy powiem, że Marcin, dobrze zrobiłeś? Albo jednak i byłeś wizjonerem, <laughs> i że jednak dobrze zrobiłeś, czy jednak to był twój błąd życiowy, jedna z większych porażek, powiedzmy, życiowych, czy błędnych decyzji, które i tak człowiek podejmuje, i tak na co dzień się takie decyzje podejmuje. Ale wiesz co? Skończyłem rozmowę z właścicielem tego lokalu, bo dzisiaj jest pierwszy, zawsze pierwszego się widzimy i między innymi mówię mu o tym, że być może będę się stąd wyprowadzał. Myślę o czymś takim. Nie mówię, że to zrobię. I wiesz co? Rozmawialiśmy, bo ma tutaj ten właściciel ma wiele lokali w okolicy I spytałem się, czy są jakieś biznesy, które trwają jakby wiecznie? To mówi nie, i chyba jest tylko jedna osoba, która od wielu lat jest. A tak to, bo ja widzę, jak tutaj jestem chyba 6 lat bodajże w tym miejscu, to co chwilę sklepy się zmieniają. Tutaj w okolicy non-stop jest rotacja, cały czas. Dlatego nie jest łatwo prowadzić biznes, powiedzmy w danym miejscu i żeby on trwał wiecznie. Dlatego trzeba się dostosowywać. I albo ja <laughs> upadnę w tym sensie, albo coś wymyślę. Mógłbym na przykład powrócić do zdjęć ślubnych. 10 czy 12 lat temu ja byłem jedną z pierwszych osób, która robiła zdjęcia ślubne w plenerze. Kto poznaje tą panią? To było tak, no dawno temu, 13 lat temu. I jest to jeden z jakichś tam sposobów właśnie zarobku, czyli powrót do robienia zdjęć ślubnych. Właśnie odszukałem i w zasadzie odświeżyłem z kurzu swój taki stary, malutki tablet, dlatego że rękach od myszki, od pracy z myszką mi tutaj w nadgarstku boli ostatnio. Może to być ten powód właśnie. A i instaluję jeszcze tutaj drivery i powinno chodzić. Nie wszystko mogę pokazywać, ale jestem po rozmowach z firmą, która kupuje niedługo nową, jakąś bardzo nową, bardzo nowoczesną maszynę właśnie do termodruku, żeby koszulki, żeby były na bawełnie, żeby można na bawełnie robić fajne nadruki kolorowe. Także jestem happy. A tutaj proszę otworzyć na O, zobacz, co mam napisane. Marcin Mazur, proszę otworzyć na vlogu. A i przyklejone jest. Uwielbiamy pańskie vlogi. Całość ma charakter świetny, naprawdę. Proszę się uśmiechnąć. <laughs> Ale ja jestem ciągle uśmiechnięty. Jestem ciągle. Taka niespodzianka, proszę bardzo. Na drzwiach. Zaraz mi się wrzuci film. Nie wiem, dlaczego nie mam miniaturki. Czy jest jakiś błąd i boję się, że jak wrzucę vloga, to po prostu nie będzie miniaturki. No i mam zaplanowane 1 lutego 2017 na 18:30. Jest 18:33 i dlaczego mi się nie wrzucił? Nie mam pojęcia. No dobra, film się wrzucił, tylko to, czym jestem najbardziej zdziwiony, to, że nie ma żadnej reklamy. Nie wiem dlaczego, dlatego <laughs> wiem, że nic nie zarabiam, bo po prostu nie ma reklamy. A powinna być, dwie reklamy powinny być w trakcie filmu i powinno być żółtą kreseczką pokazane, a po prostu tutaj nic nie ma. Jestem w ogóle ciekaw, czy te reklamy mi się wyświetlają, bo być może ja nic nie zarabiam, bo oni mi się nie wyświetlają reklamy. Nie wiem, no.
No i odnośnie tego smogu, potrzebne są konkrety. Łódzki Sejmik przygotowuje ustawę antysmogową i z inicjatywy kogo? Marka Mazura. Także mój tata tutaj jakby widzę, że mocno stawia na ten smog, który ja też odczułem. Naprawdę, chyba to był pierwszy rok, kiedy odczuwałem smog. Pytałem się Kasi. Kasia powiedziała też, że wcześniej po prostu tego nie czuła. I nie wiem, czy to nie czuliśmy, albo po prostu nie zwracaliśmy na to uwagi. Dopiero teraz, w tym roku, tak mocno i głośno się o tym mówi. I w ogóle ostatnio Miłosz zostawił u mnie okulary, miał w szkole do czytania. I faktycznie byłem zdziwiony, bo ja myślałem, że on już nie używa w szkole okularów do czytania. Kiedyś nosił cały czas. Muszę się go spytać. Zobacz, jak trzeba uważać. Jest ładny produkt, nowy, naturalnie na śniadanie. Są płatki owsiane. 77%, a później jest cukier. I cukru jest 22 gramy w 100 gramach. A taka Pepsi w 100 gramach ma 10 gram cukru. A teraz zobacz dalej. Ten produkt naturalny, tak, który wygląda na zdrowy, wszystko jest ok. Ile miał? 22 gramy. Tej samej firmy, marki. Produkt, który wiadomo, że jest dużo cukru. Wiesz, ile ma? Niewiele, niewiele więcej. 25 gram. Czyli 3 gramy więcej tutaj jest cukru niż w tym, który widzisz, jak się pokazuje, że niby jest zdrowy. A kto zrobił taki bałagan? No ładnie. Wiesz, pewnie są sposoby na to, żeby rozwiązać ten mój problem związany, powiedzmy, z kasą. Pewnie jest kilka rozwiązań. Dwa takie, które mi się najbardziej rzucają, to pierwsze, pracować więcej. Ale gdybym mógł pracować, znaczy mógłbym pracować więcej, bo nie uważam, żebym pracował dużo. Tylko wiesz co, to nie zawsze się sprawdza, to na krótką metę taka dłuższa praca jest fajna. Idę szybko, oddycham, bo chcę na trening zdążyć. Pracując więcej, mało co by się widział z dziećmi. Tak jak dzisiaj. Jedynie co to Marcela dobrze zaprowadziłem rano, a tak to wróciłem 19 godzina, bo jeszcze jakieś zakupy, coś tam. 19 godzina, no i wychodzę na swój trening. Miłosza nie widziałem dzisiaj w ogóle, dlatego że on poszedł na swój trening obok do szkoły i się nie widzimy. Zobaczymy się dopiero o 22, ale pewnie oni będą spać. I czy to jest rozwiązanie? Czy to jest rozwiązanie na życie, na funkcjonowanie rodziny? Raczej nie. Można oczywiście okresami gdzieś tam pracować dłużej i więcej, ale na dłuższą metę to nie bardzo. Więc to odpada, czyli że to, żebym pracował <laughs> więcej, to odpada i nie to, że mi się nie chce. <laughs> Ja lubię pracować, ale po prostu wiem, że nie zawsze się to sprawdza i że czasami można się przepracować albo pracować dużo dłużej, ale w ogóle nie być efektywnym. Efektywność. I właśnie tutaj muszę popracować nad efektywnością, żeby Gdzieś jakieś pewnie błędy popełniam i to związane z YouTube'em. Na przykład odpisywanie na komentarze. To mi zajmuje mnóstwo czasu. No dobra, wiesz co, przemyślałem. Nie. To mi nie zajmuje mnóstwo czasu. Ogólnie, znaczy dużo. Ale wydaje mi się, że większym problemem jest to, są odciągacze czasu. Rzeczy, które na przykład telefony, maile. I ja muszę wyłączyć sobie powiadomienia. Ja dostaję mnóstwo maili. Mnóstwo maili. Każdy komentarz na YouTubie, to ja słyszę w programie pocztowym pip, pip, na przykład pip, pip. Ja tego co chwilę dostaję i to ja muszę po prostu, ja wyłączam w tej chwili program pocztowy, ale ja muszę pod tym kątem się lepiej zorganizować. Żeby po prostu, żeby te rzeczy, które gdzieś tam sygnały, powiadomienia, które docierają co chwilę do mnie, żeby po prostu je wyłączyć. I myślę, że tutaj już każdego dnia powinienem zaoszczędzić przynajmniej jakieś 20 minut. A to jest naprawdę bardzo dużo. A teraz czas pozdrowień. Najpierw pierwsze trzy osoby, które były najszybsze. Krzysiek, pozdrawiam cię bardzo serdecznie za to, że byłeś pierwszy. Rafał Sypiański, pozdrawiam cię serdecznie za to, że byłeś drugi. I Czubix, pozdrawiam cię serdecznie za to, że byłeś trzeci. Marcin Mazur 77 to jest odpowiedź na trzecie twoje pytanie. Kajsen, a teraz wybieram najciekawsze komentarze związane z ostatnim filmem. Pytania i odpowiedzi. Kajsen, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Miłosz kiwa głową, to jest taki tik, ale spowodowany tik tym, że włosy mu wpadają i po prostu sobie odgarnia. Ja też kiedyś miałem długie włosy i pamiętam, że też tak robiłem. Po prostu zarzuca się grzywką. Ilona Słomińska, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Miłosz nosił okulary do czytania i ostatnio byłem zdziwiony, że ma jeszcze je. Myślałem, że nie nosi w szkole okularów, ale on jeszcze mówi, że jeszcze je ma, ale tylko w szkole. Norbert Urbańczyk, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. No, nie nagrywam. Ja nie nagrywam, więc nikt mi tak nie zwraca uwagi, więc staram się jakby dzieci nie nagrywać, aczkolwiek dzieci w szkole chciałyby znaleźć się we vlogu, ale nie wiem, jak na to rodzice. Oski 890, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Z Miłoszem nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o strzykawkę. Większy problem jest z Marcelem, ale Miłosz nie, w ogóle przyjmuje to lajtowo. I on ma dwie strzykawki, a Marcel jedną. Norbert Szczepanek, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Oczywiście dzwoneczek się opłaca. Warto zaznaczyć przy opcji subskrybuj dzwoneczek, żeby być poinformowanym. Ale widzę, że to nie jest tak, że już jest od razu. I jeżeli chcesz się znaleźć w pierwszej trójce, to trzeba szybko odświeżać po prostu filmy. Ale i tak zachęcam do dzwoneczka. Monika Strzemińska, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Nastąpiła znaczna poprawa, diametralna. W ogóle się nie spóźniamy do szkoły, chłopaki się nie spóźniają i Miłosz też pod tym kątem ostatnio chyba nie miał spóźnienia.
Speedek, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Live'y, w ogóle się nastawiam na live'y i również będą live'y właśnie z dworu. Jak będziemy gdzieś na przejażdżce rowerowej, tak, zdecydowanie będzie w tym kierunku to szło wszystko. Ola Kaczyńska, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Czyli nie jest za młody? Teoretycznie jest za młody, to fakt. Ja jak się buntowałem, to prawdopodobnie to było 4 lata później, czyli w wieku 14, może 15 lat. Ale to, że on przebywa ze starszymi osobami, to też pewnie ma jakiś tam wpływ, że to robi wcześniej, tak, niż później. Agnieszka Dąbrowska, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Jutro będzie odcinek właśnie o tym, zrobię testy i pokażę, że po prostu mikrofon, którego używam, ten tutaj, tak mocno ściąga, że po prostu, że to wszystko słychać jest. Ale o tym będzie jutro. I to wszystko na dzisiaj. I jutro też się widzimy, jutro też będzie piękny nowy dzień, jutro będzie dron. Polatamy dronem jutro. No, do jutra, hej.